Pyk. Nieprawda, to będzie 11. Gówno września. Gówno prawda. Czemu ja to powiedziałem? Maślane przejęzyczenia. Boż. Boż. Dobrze, że fuzji jądrowej nie ma. Ja pitole. Ja pitole, no nie wierzę. Ja jestem gościem, który oczywiście zawsze się będzie śmiał, że o, ja się nigdy nie myję, ja zawsze mam rację. Gdzieś nie myjesz się. A to też, woda droga. Donate'ów nie wpłacacie to.
Ty pazerna
To jest Wejherowo.
Kuni. 4 złote 65 groszy. Znając Kromka od kilku lat, mogę śmiało powiedzieć, że w przeciwieństwie do typowych furasów jest totalnie normalny, nie ma żadnych dziwnych akcji i ma ogromne serducho. To po prostu porządny, dobry człowiek. Kocham Kwidzyn.
Kanapek? Jezu, Kromek!
Kanapek! Musisz się przebranżowić. Znaczy.
Kromek! Dziękuję ci za donata bardzo serdecznie.
Kanapek!
Ja też.
Widzę, co będzie w następnym odcinku.
Ja też bym sobie takiego donata wysłał.
Dobrze, że nie.
Ugłem.
Ugłem.
Sopot. Przerzucam sobie, to wrzucam do laptopa i jest elektryk. Jest <laughs> genialnie. Jezu, Krzysztof Elektryk, Krzysiu, siemaneczko. Boże, zacząłem elektryki. Tak. I to jest mój problem, że o czymś mówię, zobaczę jakieś słowo i ja to słowo przeczytam. Brzmi to jak maślane przejęzyczenie.